Pierwszym elementem, który należy dobrze zrozumieć, to jest relacja pomiędzy proporcjami paliwa i powietrza. Jest to tak zwany skład A F R, nazwa angielska Air Fuel Ratio, tak, czyli proporcje pomiędzy paliwem a powietrzem. W silnikach wysokoprężnych przyjmowane jest lambda równa jeden dla właśnie tych relacji na jedną część paliwa przypada czternaście przecinek siedem części powietrza. Natomiast już na samym początku musimy sobie określić, że nie będziemy tutaj mówili o objętości, natomiast będziemy mówili o masie, tak? Czyli będziemy mówili o gramach, miligramach, kilogramach i tak dalej, i tak dalej. Dla, dla Was jako osób, które będą wykonywać modyfikacje oprogramowania sterowników silników, możemy już teraz założyć, że najlepszą jednostką to są miligramy, dlatego że paliwo dawkowane jest w miligramach, jest to najlepszy przelicznik i te miligramy, no one będą, ilość tych miligramów, które możemy wtrysnąć do danego cylindra, miligramów paliwa oczywiście, no to będzie uzależniona od wydatku naszych wtryskiwaczy, ale też od pewnych limitów. I jeżeli mówimy o limitach, no to popatrzmy tutaj sobie na ten wykres, który mamy po prawej stronie. Tutaj mamy w osi X skład A F R, czyli mówimy tutaj o lambdzie równej jeden, czyli skład A F R wynosi czternaście przecinek siedem, czyli gdzieś tutaj na samym początku wykresu. W osi Y mamy temperaturę gazów spalinowych, która mówi nam o, o tym tak naprawdę, czy proces spalania jest bezpieczny dla tych części, które pojawiają się w układzie wydechowym lub już dla samego cylindra, czy tam głowicy, zaworów i tak dalej, i tak dalej. Więc jest, skoro lambda równa jeden dla silników wysokoprężnych wynosi skład A F R jeden do czternastu przecinek siedem, no to widzimy, że tak naprawdę tutaj te silniki wysokoprężne nie pracują dla lambdy równej jeden, a pracują zawsze na mieszance ubogiej. Dlaczego? Dlatego, że tutaj jest taka zależność. Skład A F R decyduje o tym, jaka temperatura gazów spalinowych będzie, ale również decyduje o składzie emisji substancji toksycznych do środowiska. Skład emisji substancji toksycznych omówimy sobie oczywiście w dalszej części kursu, natomiast na razie chciałbym się skupić tylko i wyłącznie na tej temperaturze gazów spalinowych.
Dlatego że z tym będziemy zazwyczaj walczyć na co dzień przy modyfikacjach. Więc jeżeli zobaczymy najpierw na czerwone pole, gdzie tam temperatura gazów spalinowych na, osiąga najwyższy poziom, no to widzimy, że ten skład A F R wynosi szesnaście przecinek jeden do siedemnastu. No jeżeli jesteśmy w tym zakresie, no to znaczy, że pojawia nam się czarna, czarny dym z rury wydechowej oraz mam, osiągamy tutaj najwyższą temperaturę spalin. Jeżeli pójdziemy trochę i zubożymy naszą mieszankę, czyli nasz skład A F R będzie wynosił pomiędzy siedemnaście a osiemnaście, no tutaj widzimy, znacznie spada nasza temperatura gazów spalinowych i to dymienie znacznie się ogranicza, ale w dalszym ciągu jeszcze jest ta zbyt wysoka tutaj temperatura gazów spalinowych. Jeżeli pójdziemy dalej w prawo naszego wykresu, no to zauważymy, że dla składu A F R pomiędzy osiemnaście a dziewiętnaście jest to taka jeszcze troszkę wyższa temperatura spalin, która nie jest zalecana dla silników, które posiadają filtry cząstek stałych. No i mamy tutaj, idąc dalej w prawo, skład pomiędzy dziewiętnaście a dwadzieścia, skład A F R. Jest to podwyższona temperatura spalin, aż w końcu osiągamy tutaj skład A F R powyżej dwudziestu, gdzie ten nasz skład A F R jest bezpieczny, tak, jest bezpiecznie, tak można przyjąć, natomiast nie we wszystkich silnikach, tak? W niektórych silnikach ten skład, taki bezpieczny pułap to będzie powyżej dwudziestu dwóch, niekiedy dwudziestu czterech części powietrza na jedną część paliwa. Co możemy wyczytać z, tych, z tego wykresu? Z tego, z tego wykresu możemy wyczytać, że silniki wysokoprężne pracują na ubogiej mieszance, tak? A im bardziej ją wzbogacamy, tym rośnie temperatura naszych gazów spalinowych. To skoro tak jest, no to przejdźmy sobie do, do krótkiego przeanalizowania danego przypadku. Mamy tutaj pojemność silnika tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych, czyli jakiś dwulitrowy diesel. Załóżmy, że jest to cztery, czterocylindrowa jednostka, więc z wyliczeń wynika, że pojemność jednego cylindra wynosi czterysta dziewięćdziesiąt siedem przecinek dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych. No i przyjmijmy naszą gęstość powietrza, że ona wynosi jeden przecinek dwa miligrama na centymetr sześcienny. I jeżeli teraz pomnożymy pojemność przez gęstość, otrzymamy masę powietrza, która znajduje się w cylindrze po wszystkich cyklach pracy, czyli ssania, sprężania. Powinniśmy mieć tutaj pięćset dziewięćdziesiąt sześć przecinek siedem miligrama powietrza bez udziału doładowania, czyli to są wartości dla silnika wolnossącego.
I załóżmy teraz, że nasz silnik jest w fazie sprężania, o kątach, punktach wtrysku, początku, końcu. To wszystko będziemy omawiać w, w części poświęconej właśnie modyfikacji już stricte kątów wyprzedzenia w benzynach czy początku i końcu wtrysku w dieslach. Natomiast na chwilę obecną chciałbym tylko i wyłącznie pokazać Wam na samym początku, skąd jest generowany moment obrotowy i skąd jest generowana moc i w jaki sposób ta cała zabawa z chip tuningiem wygląda. Więc jeżeli teraz do naszego cylindra wtryśniemy jeden miligram paliwa, to w dużym zaokrągleniu możemy otrzymać pięć i pół newtonometra. Tak? I z obliczeń, ze wzorów wynika, że przy prędkości obrotowej silnika nasza moc będzie wynosiła jeden przecinek sześć konia, a przy czterech tysiącach obrotów silnika na minutę będzie wynosiła nasza moc trzy przecinek jeden konia mechanicznego. Czyli z jednego miligrama paliwa możemy uzyskać około pięć i pół newtonometra. Może to być troszkę mniej, może to być troszkę więcej, to jest uzależnione od jeszcze kilku innych czynników, o których będziemy mówili dalej w kursie. Czyli z przeliczeń wynika tutaj, że nasz skład A F R w tej chwili wynosi pięćset dziewięćdziesiąt, tak? Czyli jeżeli wrócilibyśmy tutaj do naszego wykresu na chwileczkę, to jesteśmy gdzieś daleko, daleko, daleko na osi X, czyli nasz, ten nasz zakres temperatury gazów spalinowych jest, jest bardzo bezpieczny. I teraz będziemy wzbogacać sobie tą mieszankę. Będziemy ją wzbogacać, czyli będziemy dodawać tego paliwa. Widzimy tutaj, że osiągamy coraz większą, większy moment i większą moc, czyli doszliśmy do składu A F R dwadzieścia dwa. Możemy tutaj jeszcze zejść na przykład do dwudziestu. No i widzimy, że no jest już, jesteśmy już na takiej granicy, że temperatura naszych gazów spalinowych zaczyna rosnąć. Jeżeli nasz silnik czy nasz układ wydechowy jest wyposażony w filtr cząstek stałych, no to niestety dalej tutaj już nic nie da się zrobić, tak? Bo to paliwo jest tym nośnikiem energii i z powietrza nie można wygenerować momentu ani mocy, tylko i wyłącznie z paliwa. Więc jesteśmy w tej chwili ograniczeni tak naprawdę dawką paliwa z tego powodu, że mamy określoną masę powietrza, czyli te pięćset dziewięćdziesiąt sześć przecinek siedem miligramów w danym cylindrze.
Wtrysnęliśmy dwadzieścia dziewięć przecinek miligram paliwa, co dało nasz, co uzyskaliśmy nasz skład A F R dwadzieścia i już nasza temperatura gazów spalinowych podskoczyła nam do prawie ośmiuset stopni. Oczywiście to jest taka wartość na razie umowna. I no niestety teraz już nic dalej nie możemy zrobić, chyba że nasz silnik posiada turbosprężarkę. Jeżeli nasz silnik po, po, posiada turbosprężarkę, no to my możemy dodać troszeczkę tego powietrza, czyli no oczywiście też tą turbosprężarkę coś musi napędzić, prawda? A co napędza turbosprężarkę? No oczywiście masa wyrzucanych gazów spalinowych na, na, napędza wirnik naszej turbosprężarki i dzięki temu nasza turbosprężarka może tłoczyć drugim kanałem czyste powietrze znowu do cylindra. Więc teraz podniesiemy sobie troszeczkę tutaj to doładowanie, tak? Podnieśliśmy go o jakąś tam określoną, o określony procent i tutaj uwaga jest taka, że my tutaj podnosimy w tej chwili już samą masę powietrza, która jest w cylindrze, nie podnosimy tutaj obrotów, nie podnosimy tutaj ciśnienia, to już jest po wszystkich przeliczeniach. Natomiast o tym wszystkim również jest osobny moduł w kursie poświęcony, jak to wszystko wygląda. Ok, no podnieśliśmy trochę tutaj naszą wartość masy powietrza w cylindrze, więc znowu możemy troszeczkę dodać paliwa, tak? Czyli znowu zeszliśmy z tym naszym składem A F R do dwudziestu, no to znowu sobie dodamy troszeczkę masy powietrza, znowu sobie dodamy troszeczkę paliwa i tak w kółko, i tak w kółko, aż do momentu, no właśnie, do jakiego momentu? Do takiego momentu, w którym y, nasz wirnik turbosprężarki może obracać się z jakąś ograniczoną prędkością, tak? Czyli wirnik turbosprężarki nie, nie może pompować naszego powietrza w nieskończoność do cylindra, tylko to już stricte wynika z ograniczeń przepływu i prędkości obrotowej danego wirnika. No i tutaj akurat dla, ta, dla tej jednostki możemy spokojnie rozpędzić naszą turbosprężarkę do takiej wartości, że możemy uzyskać no około tysiąc sto do tysiąc dwieście miligramów powietrza w naszym cylindrze, bez, bez żadnego problemu.
No i załóżmy, że to jest ta górna graniczna wartość. Ona oczywiście nie zawsze tyle będzie wynosiła, będzie oczywiście uzależniona od gęstości powietrza, która jest, gęstość z kolei jest uzależniona od jeszcze kilku innych czynników, o których oczywiście będziemy mówić w kursie. No i teraz popatrzmy na wyniki, jakie osiągnęliśmy, tak? Mamy skład A F R dwadzieścia cztery, więc zejdźmy sobie tutaj do, do dwudziestu. No i wtedy widzimy, że no, osiągnęliśmy, wtrysnęliśmy około sześćdziesięciu miligramów paliwa, co pozwoli nam na uzyskanie trzystu trzydziestu niutonometrów, co, co już jest fajnym, odczuwalnym wynikiem dla samochodów seryjnych. No i moc, którą uzyskaliśmy przy czterech tysiącach obrotów silnika na minutę, to jest około stu osiemdziesięciu ośmiu koni mechanicznych. I teraz jesteśmy w takim momencie, że dawkę paliwa dzięki podwyższeniu ciśnienia paliwa w układzie Common Rail możemy jeszcze więcej uzyskać tego paliwa, natomiast jesteśmy ograniczeni już masą powietrza, które już więcej do tego cylindra nie możemy podać, dlatego że nasza turbosprężarka już nie może bardziej się rozpędzić. No i co zazwyczaj robią tunerzy? Tacy, którzy no niestety nie znają konsekwencji tego, co się może stać. Oczywiście zwiększają tutaj jeszcze dawkę paliwa, co powoduje zmniejszenie składu A F R, czyli wzbogacają tą mieszankę. Czyli wzbogacając tą mieszankę, idziemy do takiego niebezpiecznego zakresu, gdzie zaczyna z rury wydechowej pojawiać się czarny dym, tak? I stąd właśnie powiedzenie, że diesel musi kopcić. <laughs> No właśnie stąd to powiedzenie, że no niestety w tym układzie ten chip tuning nie jest zrobiony w sposób bezpieczny i prędzej czy później taki samochód po prostu do nas, do nas wróci. Ale sprawdźmy na wyniki, jakie uzyskaliśmy pomiędzy zakładanymi wartościami takimi bezpiecznymi, a tymi, które są niebezpieczne. Czyli jeżeli tutaj wtrysnęlibyśmy dodatkowych osiem miligramów naszego paliwa przy tym samym składzie A F R, kosztem podwyższonej temperatury gazów spalinowych, która szkodzi całemu silnikowi i, i wszystkim komponentom, które są na drodze układu wydechowego, no to wtedy zauważymy, że uzyskaliśmy dwieście trzynaście koni mechanicznych, tak, przy czterech tysiącach obrotach silnika na minutę. I bezpiecznym zakresem, który tak naprawdę można było uzyskać, to jest tutaj gdzieś około tych sześćdziesięciu miligramów, czyli sto osiemdziesiąt osiem koni. I teraz pojawia się taki, taki problem w świecie chip tuningu, gdzie wiele tunerów chwali się po prostu modyfikując seryjne samochody, że Na przykład ktoś uzyskał sto osiemdziesiąt osiem koni mechanicznych, tak? I gdzieś tam piszą, czy ludzie się chwalą, że to jest beznadziejny wynik, dlatego że ktoś uzyskał dwieście, czy tam dwieście trzynaście, czy nawet można by było uzyskać jeszcze tutaj, nie wiem, dwieście dwadzieścia, tak? Już idąc po, całkowicie po bandzie. No i oczywiście można, tak? Tylko jakim kosztem, tak? To, to nie jest dobrze wykonana usługa, to nie jest dobrze wykonany soft, to nie jest dobrze wykonany produkt i to jest psucie po prostu rynku. Więc tutaj na samym początku nie zawsze maksymalne wyży-, wyżyłowanie silnika, czy co gorsza uzyskiwanie mocy kosztem czy ekologii, czy temperatury, która przekracza normy i, i, i będzie powodowała uszkodzenia, czy to turbosprężarki, czy to innych komponentów silnika, no to nie jest dobrym rozwiązaniem. I, i to jest na samym początku dla Was najważniejsza informacja, dlatego że tutaj w modyfikacji oprogramowania tak naprawdę nie będziemy robili nic innego, tak? Jak walczyli właśnie z tymi wartościami. Ok, no to pokrótce mam nadzieję, że dobrze tutaj to zrozumiecie, na czym polega cały chip tuning, a w kursie jasno sobie omówimy właśnie sztywny podział na pętlę zasilania powietrzem i pętlę zasilania paliwem. Omówimy dokładnie sposób spalania, czy jest samozapłon mieszanki, czy to rozchodzenie się płomienia w tych procesach spalania w zależności od tego, co tak naprawdę spalamy. Porozmawiamy i pokażemy trochę metody odczytu i zapisu pamięci sterowników. No i jeżeli to opanujemy, no to wtedy dopiero odpalimy programy do obróbki już samych wsadów, tak, samych oprogramowań silnika. Będziemy pracować trochę na WinOLSie, trochę na innych programach, ale najbardziej takim kluczowym programie, programie dla nas będzie WinOLS, tak, gdzie zaczniemy po prostu szukać tych map w danych sterownikach. Omówimy sobie E D C piętnaście, E D C szesnaście, E D C siedemnaście, gdzie ta, gdzie te wartości i sposób zapisu jest bardzo podobny, natomiast sugeruję, żeby nie skakać po lekcjach, od razu nie iść gdzieś tam do, do E D C siedemnaście, tylko żeby zaczynać od tych pierwszych sterowników, gdyż wiele rzeczy, które są w, w wyższych, w nowszych sterownikach, jest po prostu ewolucją tych pierwszych i najprościej nauczyć się właśnie na, na tych E D C piętnastkach, tak? No i jeżeli będziemy mieli już opanowane wtedy wyszukiwanie map, edycję tych map, edycję tych wartości, przeliczania danych wartości do danych właśnie maksymalnych, bezpiecznych wartości, które tutaj pokazaliśmy, no to wtedy dopiero będziemy mogli przystąpić do kolejnego kroku, czyli do tak zwanego stage dwa, czy tam stage trzy, czyli modyfikacji. Pokażemy tutaj modyfikację układu wtryskowego na większe wydatki, tak? Czyli w jaki sposób tam uzyskać, nie wiem, z jeden dziewięć T D I trzysta czy trzysta trzydzieści koni mechanicznych, wymieniając gdzieś tam rozpylacze w, pompo, w pompowtryskiwaczach. To Wam wszystko poko-, pok-, pokażemy, opiszemy, jak to dokładnie wygląda. No jeżeli będziemy wykonywać taką modyfikację, no to musimy Wam również pokazać, w jaki sposób zestroić później silnik po tej modyfikacji tej pętli właśnie zasilania paliwem, z tego powodu, żeby również ten silnik pracował na tych bezpiecznych wartościach, a nie był gdzieś tam okłamywany i gdzieś tam no, uzyskiwalibyśmy fajnie dużą moc kosztem tego, że będziemy musieli za tysiąc czy za pięćset kilometrów wymienić silnik, tak? Całkowicie. Jeżeli będziemy już to wiedzieli, to powiemy również troszeczkę o bezpieczeństwie układu przeniesienia napędu, w jaki sposób jest przeliczana moc, w jaki sposób jest przeliczany moment pomiędzy silnikiem a kołami i tak dalej, i tak dalej. Także to tyle, jeżeli chodzi o wprowadzenie. Proponuję, żeby sobie obejrzeć sam, te, samo to wprowadzenie kilka razy, dlatego że właśnie nad tymi przeliczeniami, obliczeniami będziemy bazować i cała zabawa w chip tuningu będzie właśnie ograniczała się już do walki z właśnie tą temperaturą gazów spalinowych i, i składem A F R.